Dorota Wellman zaplanowała już swój pogrzeb i stypę. Jak wygląda testament prezenterki TVN? Dorota Wellman, 62 litry, to znana i kochana postać telewizyjna. Jej duet z Marcinem Prokopem, 46 litrów, przyciąga tysiące Polaków przed odbiorniki. Jak się okazało, podczas jednego z programów Dorota Wellman pochwaliła się swoim testamentem. Jak będzie wyglądał jej pogrzeb? Czy będzie stypa? Dorota Wellman o swoim pogrzebie i stypie. Dorota Wellman pochwaliła się swoim testamentem podczas piątkowej emisji odcinki Dzień Dobry TVN. Temat pojawił się w tak zwanym kąciku show biznesowym, gdzie poruszano temat rodziny Elvisa Presleya. Przy okazji tego tematu Marcin Prokop postanowił zapytać Doroty Wellman o to, czy spisała testament. Jak się okazało, zamiast stypy, chciałaby mieć szaloną imprezę. Dorota Wellman ma też specjalne oczekiwania co do muzyki na pogrzebie. Marzy się jej światowy artysta soulowy, ale nie pogardzi też Krzysztofem Zalewskim. Dorota Wellman to wieloletnia prezenterka programu Dzień Dobry TVN. Wraz z Marcinem Prokopem są jednymi z najbardziej popularnych medialnych duetów. Od lat zachwycają nie tylko swoją inteligencją, ale też i poczuciem humoru. Wielokrotnie Dorota Wellman potrafiła komuś odpyskować. Forbes uznał ją za jedną najcenniejszych osób z polskich gwiazd. Na swoim koncie zarówno jako duet, jak i indywidualnie mają liczne nagrody nie tylko dziennikarskie, ale też za inną działalność. Zobacz w galerii, jak na przestrzeni lat zmieniała się Dorota Wellman. Poznajesz ją na wszystkich zdjęciach?